Po, po ile mamy tutaj te winerki, po ile mamy w tej klatce ten serek, po ile? Nie ma właściciela. Tutaj po ile tak mamy od do?
Po trzydzieści.
Po trzydzieści złotych widzę, winerek to jest koroniaty, widzę masłowy.
trzydzieści, które po trzydzieści?
Po trzydzieści.
No koroniate, no.
No.
A, korunia.
To. Takie tiplerki po ile?
Po piętnaście.
Po piętnaście złotych tutaj te jasne. Tak po ile tak te karpiaczki?
Takie dwie dyszki.
Dwie dyszki. To są, to są fajfry chyba, tak? Nie ma właściciela. Fajferki, one tak wysoko latają chyba też, nie? I taka parka ile kosztuje? pięćdziesiąt złotych. Tu mamy zamojskie, tak? Parka parzysta zamojskich, czy nie?
Para jest.
Siema Sławek, coś. Po ile te zamojskie?
sześćdziesiąt.
A sokół, co to jest ten sokół?
Samiec.
Ile on kosztuje?
Sześć dych.
Taki jak serek, fajny ma kolor, taką barwę, sześćdziesiąt złotych. To, to mamy zamojskie po ile? Też parka?
To samica.
To są samiczki, tak?
Samica jest samiec.
Aha, i to po ile taka parka?
Po trzy dychy.
Po trzy dyszki. A wiedeński co to jest?
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt złotych. Witam wszystkich na kanale Lotowania Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Radomiu. Dzisiaj też jest targ bardzo duży, chociaż trochę mniejszy, ale, ale hodowcy dopisali. Jaśniaczki po ile? Po dwadzieścia złotych. I to tak po ile mamy, tak?
Podyszę dwie.
Gdzie? Ten wyszwanczyk czerwony co on kosztuje? Po dyszku. Ja wiem. No nie.
Ta też jest
Po ile tak te, te Budapeszty widymki? Widymki po ile?
po trzydzieści, po dwadzieścia, po pięćdziesiąt,
Od dwudziestu do, do trzydziestu. Perłowe tutaj co to po ile?
po dwadzieścia.
Tutaj mam te jasne, tutaj ten koroniate po ile mamy?
Koroniate po czterdzieści.
Po czterdzieści złotych. Ten krzyżak czerwony to co to jest tam?
Samica
Jedno kosztuje?
dwadzieścia.
Biały pocztowy po ile mamy za sztukę? Po piętnaście złotych, ale proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Tu mamy szpaka, ale nie wiem tutaj ile co kosztuje. Krymeczki żółte. Nyweczek. Wyszwanczyki, pawiki. Też dwa pawiki widzę jest. Krymeczek, nyweczek kopciaty. To jest chyba szeroko cześć, cześć, cześć kolego. Te wyszwanczyki mamy koroniate. Nie ma właściciela. Mamy krymeczki. Ale też nie wiem ile co kosztuje. Widzę, że ognik taki długi, ciemny. Jaśniaczki, winerek. Hodowcy te z rana chodzą, kupują i nie ma właśnie przy klatkach, nie ma się, a tutaj fajny jest ciemny ten czarny. Dzień dobry, ile to koroniata kosztuje? Co to jest? Nie wiadomo, nie ma. Nie, nie ma właściciela. Jaśniaczki po ile?
Ale po ile kto da?
Po ile da, tam mamy winerek koroniaty. Ten to jest wiedeński, wiedeński ten widzę.
Tak, samica jest.
I co to samicza wiedeńska kosztuje?
Stówkę.
Stówka cena wyjściowa, kolega mówi.
Angielski, garbacz angielski. To jest samczyk, samica?
Samiec.
Samiec, kolega czytał komentarze. I co taki samczyk?
Pięć dyszek.
Pięć dyszek. Wyświanczyk koroniaty.
Samiec.
I co wyświanczyk kosztuje? I jaśniaczki po ile?
trzydzieści złotych. Jaśniaczki po dwie dyszki.
Podbiedy. Żałobniczki widzę takie widzę, ale nie ma właściciela. Też koroniate. Te wywroteczki do ile kosztują?
osiemdziesiąt złotych para.
Parka parzysta, pawieki?
czterdzieści.
czterdzieści złotych. Para parzysta, czterdzieści złotych za parkę. Jak tutaj zamknę zaraz, żeby... O, o już, zamknąłem panu. Takie też wywroteczki fajne, ładny kolor mają. Po ile one są? Kosztują?
Stówkę para.
Stówkę para. Zapraszam do Radomia w każdą sobotę tygodnia. Bez względu na święto, jakie święto, czerwona kartka, wtedy wjazd jest darmowy. Kto przyjdzie, ten jest. Targ w Radomiu w sobotę, każdą sobotę miesiąca. Zapraszamy. Mamy takie widzę jaśniaczki, wyszczaczki. Ale nie wiem po ile. Mamy bocianki warszawskie. Budapeszty. Ale nie wiem jaka cena. Nie ma właściciela. Po ile ten masz żółty? Po ile tutaj masz?
dwieście pięćdziesiąt złotych.
A cześć, cześć Irek. dwieście pięćdziesiąt złotych. A ten to, to jest...
Też maściuch biały.
Biały maściu biały. Jak on kosztuje?
dwieście złotych.
Krymeczek widzę na krótkim dziobie samica czy samczyk?
Samczyk.
Kosztuje?
dwieście złotych.
dwieście złotych. A ten to jest albumek? Co to jest taki na krótkim dziobie?
Staluch, staluch.
Staluch, zapominam. Też ile kosztuje?
Też dwieście złotych.
dwieście złotych. A te pawiki tutaj, ten żółty po ile?
Pawiki po sześćdziesiąt złotych. To obie samice.
Ten to jest... A te to są almondy?
To są opale.
Opale, po ile one są?
siedem dych para.
siedemdziesiąt złotych parka, dzięki bardzo. Tu widzę koroniate winery. Krymeczek, koroniate. Po ile te koroniate? Nie, nie wiesz, jak nie ma. Ja wiem, że nie twoje. Krymeczek. I koroniate te winery widzę z babciami. Nie wiem co po ile kosztuje, nie ma właściciela. Bociany masz tutaj za parę?
Samiec i samica. pięćdziesiąt złotych młoda para.
Ładnie się prezentuje.
Samczyk za osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt. Ładnie. Też koroniate widzę, takie perłowe masłowe, ale też nie ma właściciela.
Po stówce.
Po stówce samiczki, cześć, siema.
Witam.
A żo samiczki po stówce, tak?
Samicz, samic.
A ten to jest nywek egipski.
Nywek egipski, tak.
Parka takich nyweczków jest.
Parka.
Ile one kosztują?
Po trzy dyszki.
Po trzydzieści. To są pasiaki, bo tak widzę z tyłu.
Pasiaki, pasiaki.
Pasiaki. I te pasiaki po ile one są?
Po piętnaście.
Po piętnaście złotych. I tutaj po ile mamy te żałobniki? O, nie wiadomo, bo nie ma właściciela to tych żałobników.
Nie wiem, nie wiem.
Żałobniki, pasiaki widzę. Takie jasne i też krótkie, różne widzę. I ten, ten taki przedłużony ten żałobniczek. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby, naszą pasję.
Ten blawinerek, co on kosztuje ten blawinerek?
Samiczka pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Bociany, ten bocianek.
trzydzieści złotych samiczka.
Wywrotek.
trzydzieści złotych samczyk.
Te widzimy.
czterdzieści złotych para.
pięćdziesiąt złotych parka. A tutaj zakonniczek, co to jest?
Samczyk.
Fajny ten zakonniczek. Co on kosztuje?
trzydzieści złotych.
I koroniaty ciemny.
Murzyn, dwie dychy.
Dwie dyszki. I tu mamy sroczkę, widzę.
Tak to będą
Ten żółty krymeczek, widzę. Ten to jest też sroczka ta, ta, ta biała. Masz żółty kartę. Tutaj żołniki są koroniate chyba, nie?
Tak.
Czekaj, głosi. Ten krymeczki żółte to w parze mamy.
Nie, dwa samce. Po trzydzieści złotych.
Samczyki. Po trzydzieści złotych zapraszamy do Radomia. Tu sroczki mamy czarne, żółtą, to w parze są czy?
Czarne, czarne z żółtą w parze.
W parze. Ile kosztują?
pięćdziesiąt złotych za parę.
pięćdziesiąt złotych. Tam widymek czerwony widzę.
Samczyk.
I kosztują takie widymy są pary, czy nie ma?
Nie, to same samczyki.
Same samczyki.
Po trzydzieści złotych.
I to jest żałobny, to jest masłowy żałobna.
Tak, masłowy, samiczka.
Masłowa łapciata. Z kapciami. Samiczka, tak?
trzydzieści złotych, tak, samiczka.
trzydzieści złotych. Zapraszamy do Radomia w każdą sobotę miesiąca. O. Nymeczek, ten, se, ten serek, co, co kosztuje ten sereczek? Co to jest?
Same zamczyki.
Same samczyki, winerki. I ten serek co on kosztuje?
Dwie dychy.
Dwie dychy. Koroniaty ten winerek?
A ile kto da? Po złoty, po dwa, kto ile da?
Ile kto da? To jasne, to po ile tutaj?
Po dychu.
Po dyszku zapraszamy. A pocztowe po ile?
Jest po dychu.
Też po dyszku. Ta brudka to jest samiczka ta żółta, czy nie?
Samiczyk, samczyk.
Samczyk taki, ja sześćdziesiąt złotych. Winerek kosztuje.
Samiczka. Dziewięć dych.
I wyloteczka.
Trzy dychy.
Trzy dyszki, tylko wyloteczka fajna to wyloteczka. Masz maściucha, ten, ten maściuch masz tutaj, ten maściuszek.
Samiec dwie stówy.
Dwie stówy, Budapeszt.
Kupiony.
Zakupiony Budapeszt.
Na podkład.
Wiedeński to to są parze, Krzysiek, czy nie?
To są parzyste gołębie.
Parzyste te wiedeńskie. Ile to za parę? Dwa.
Trzy stówki za parę.
Trzy stówki za parę. A wylocik? Proszę bardzo, siłę.
To jest wylotka samica.
I ona kosztuje?
osiemdziesiąt złotych.
Do kolegi Krzyśka mam tu namiar parzyste, mamy tutaj te, te wiedeńskie.
I tu jest samczyk od tej wylotki jeszcze.
Aha, tu jest samczyk. I co, ile, po ile to ten samczyk ten, o tej samicy?
Ja za, za tą parę jasnych bym chciał półtorej stówy wziąć.
Półtorej stówy. Mamy do kolegi Krzyśka namiar. Te wiedeńskie, proszę zobaczyć się bez. Te wiedeńskie, Krzysiu, jeszcze raz, ile ca para?
Trzy stówki.
Trzy stówki. Parka parzysta tych wiedeńskich. Też mamy takie fajne, wszystko lotowe. Krótkie, małe pasiaki, ale się gołębie prezentują. Wyższaczki widzę, ładne oprawy. Ale nie wiem, czyje to są. Jaka cena, bo widzę karpiaczka, widzę na fajne na białym ogonie. To też karpiak. Takie widzę, o. Fajne gołębie.
Jak przychodzę tutaj do kolegi Edka, zawsze pełna klatka, ale jak dochodzę, to już wszystko posprzedawane, tylko została taka wroteczka, ale jak się go prezentują, wroteczka i karpiaczka chyba, nie?
Tak.
Ile ta karpiaczka?
Cztery dyszki.
Cztery dyszki. No nie da się wszystkich nagrać, jak szybko sprzedajesz, dobry masz ceny, to gołębi, gołębie dobre, to szybko idą. Tych dereszy to jest parka. I takie dresze co one kosztują? A wiedeńskie mamy tutaj, też w parze chyba są, czy bo takie po, ba, ładnej barwy są jednej i drugiej. Po ile te wiedeńskie? Stówkę za parę te wiedeńskie. A ciemny? Dwie dychy.
Po ile masz deresze? Za sztukę?
Takie jaśniaczki mamy. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Radomiu, nasze hobby i naszą pasję, ale nie wiem po ile co kosztuje. Te winerki tak po ile tutaj za sztukę?
Po dwadzieścia złotych.
Po dwie dyszki mamy, zapraszam do Radomia. A deresz?
pięćdziesiąt złotych samica.
Samiczka pięćdziesiąt złotych. Ja, pięćdziesiąt złotych. Ładna ta dereszka. Soku, no.
Wywrotek, wy, wywrotek samczyk, yy, trzy stówy i stówę samiczka soku.
Soku, proszę bardzo. No, sokołów jest mało, ale ładny, ładny kolor ma ten sokół. Samczyk ten sokół, tak?
Samica.
Samica. Proszę bardzo, ładny ten sokół właśnie jest.
Samica, proszę pana.
Te nyweczki, po ile tutaj mamy?
Po trzydzieści złotych.
Te, te białe pocztowe?
To, to są te orzełki takie.
Orzełki, orzełki, no. Po ile one są?
No.
Młode są.
Po pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Krakuszki w toparach.
Tak, cztery dychy.
Cztery dychy widymki.
Te to po, po dwie dychy też.
Podjęci. Te winerki babciate po ile?
dwieście dwadzieścia para.
dwieście złotych parka parysta widym. Motylek warszawski ten to jest na krótkim dziobie. Co on kosztuje?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych samczyk.
Samczyk.
A winerek?
Winerek dwieście siedemdziesiąt.
dwieście siedemdziesiąt złotych.
Samiczka.
I tutaj widymki w parze.
Tak.
I co ta parka?
Stówka.
Stówka, tam deresz.
Deresz. To samica.
Gołębie Jurka nagrywamy. Mamy do kolegi namiar. To też, Jurek, po ile te wyszwance masz? Przepraszam, ci przeszkadzam. I, i po ile te wyszwance, cześć?
Które?
Wyszwance te siwe.
Siwe?
No.
Stówkę za parę.
Stówkę za parę, to gołębie Jurka nagrywamy, mamy namiar.
Parzyste, tak.
A czarnodzioby koroniate po ile?
Koło stówki.
Koło stówki za sztukę. A jeszcze raz te wyszwance gładkie, Jurek?
Po cztery dyszki.
Po cztery dyszki. To gołębie Jurka nagrywamy w granicach stu złotych. Tak Jurek mi przekazał. Tu są samce i samice, Jurek, tak?
To są same samczyki.
Same samczyki. W granicach stu złotych.
Samczyki proszę.
Gołębie Jurka nagrywamy. Same samczyki. sto złotych, ale też u Jurka są ceny do uzgodnienia, nie Jurek? To cena nie są, to jest targ.
Tak jest, nie są stałe, tylko.
Cenimy do stu złotych za sztukę.
Gołębie Jurka mamy namiar. Tutaj ładny żołbny poszedł, tutaj na białym ogonie. Ale to są bez fartucha, Jurek?
No, takie mają zejście.
No takie, takie mają zejście. Pójdę takie żołobniczki.
Stówka sto dwadzieścia.
Stówkę sto dwadzieścia do gołębi Jurka nagrywamy. Stówkę sto dwadzieścia to Jurek też są samce, też samice.
To nie kazał mówić.
To są Jurka tutaj te żałobniczki, same żałobniczki. Jurek, samce i samice. Płacimy jakby coś, że przecież.
Tak, no jak?
Bogaty znowu jesteś.
Jurek, po ile tutaj? Za sztukę, od do.
Stówka to tak.
Stówka to jest, <clears throat> co słuchaj, to jest górka taka stówka, czy to jest i więcej?
Jest i mniej i więcej, no zależy od ptaka, o tak może.
Od takie, tak, od, ale od, od jaka cena od do? Od.
Od stówki do osiemdziesięciu dziewięćdziesięciu złotych.
Dobra, ja powiem tak, od osiemdziesięciu górka nie jest bardzo stroma, do stówki nie jest stroma górka, możemy podejść pod górkę.
No. Nie. Tak jest.
Jurka jest, są ceny tutaj właśnie do uzgodnienia od osiemdziesięciu do stówki, czyli maks jest górka sto złotych. Ale proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Jurek, są jakieś pary?
Kurwa iskra jebana.
Pary są jakieś? Sorry, przepraszam.
Tu są samiczki, sam, sami, samice i samce.
Samice i samce, Jurek nie może powiedzieć. Do Jurka tu mamy namiar od tego, tego gołębia, jakby ktoś potrzebował coś.
Kurwa, niedaleko ciebie.
Do, powiedz od do.
No mówię, stówka i niżej.
Czyli maks u Jurka też jasna stówka, zależy od gołębia, od osiemdziesięciu do stówki. Takie mamy gołębie u Jurka. Proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Od osiemdziesięciu złotych do stówki. I serki widzę są same jasne i też tutaj... Jurek, to też masz, że to też żałobnika jest, nie przełożyłeś, a?
Odłożony dla kolegi teraz sobie.
A, odłożony też kolega, ten, ten sprzedany żałobniczek co jest. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze. Za łapki w górę, pozdrawiam wszystkich, hejka. Tamten żałobnik to już jest odłożony, sprzedany. A te to są stówka max, od osiemdziesięciu złotych, samce i samice. Wszyscy. Gołębie Jurka też mamy namiar te gołębie. Gołębie z, z Mirka, Mirek już posprzedawał. Widzę, co ten ciemny Mirek? Ale równy, fajny jest.
Samica.
I ona kosztuje dziesięć złotych.
dziesięć złotych.
Budapeścik.
Samczyk.
I on kosztuje pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych.
Pawik, taki krymeczek. Widymek. Tu takie przedłożone te, te jaśniaczki, po ile mamy?
Oj. Po dwie dyszki, trzy dyszki różnie.
Po trzy, dwie dyszki, trzy dyszki, bo są różne, widzę. Te perło, ten perłowy kosztuje troszeczkę, nie?
No tam cztery dyszki.
Cztery dyszki, nie? Krymeczek, jak krymeczek, proszę bardzo, jak sam. Samiczka, i co ona kosztuje?
Sam jest samiec kurwymek.
Co sam jest? I co on kosztuje?
A trzy dyszki.
Trzy dyszki. Ale bez szaczki takie wszystko.